Siema mordeczki, z tej strony JANEXOWSKI i dzisiaj będziemy grać w Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator, czyli inaczej po prostu F F P S. Dobra, klikamy na New Game. Prze-, przepraszam na razie za z-, tutaj. O nie, nie wiem, czy to będzie widać. Dobra, nieważne. Wy nie będziecie s-, to pominiemy, bo to nie ma sensu, bo nic nie będziemy rozumieć. Tak. Yy, przepraszam, że nie s-, będziecie słyszeć nic, co jest, dzieje się w grze, żadnych dźwięków gry, bo tak to nie byłoby sensu, żebym ja mówił, bo na razie mam dosyć słabiutki mikrofon i mnie po prostu dźwięk zagłusza. I to nie, a powiedziałem, że bez dźwięku to nie ma sensu grać w tą grę i nagrywać ją. Okej. Oczywiście ja trochę grałem, wiem, o co chodzi i tylko nie wiem, które zakończenie sobie robimy. Może łatwiejsze na początku. Ja go wyciszę. Zrobimy najłatwiejsze. Oczywiście nie zrobimy tego w jednym odcinku. Będzie z tego, myślę, że seria. Dobra, tak. Na początku kupimy to. W A S D się ruszamy już od razu. Okej, to kupiłem. Risk mamy na dwa, nic nie kupiliśmy z-, za bardzo. Okej, coś jeszcze kupimy. Jakieś może... O, to chciałem kupić. Za trzydzieści pięć jeszcze coś możemy? To możemy. Za pięć. I mamy trzydzieści do wydania. Czy chcemy od razu wszystko wydawać? To daje nam health and safety. A tu na początku były te balony. A one risk. Nie, to nie chcemy balonów. Jak balony mogą dawać nam niebezpieczeństwa? Ale dobra. Za dwadzieścia pięć. Postawimy to sobie wszystko. Oj, coś się... Myślałem, że się zacięło gra. A, i tyle, okej. Zagramy sobie od razu w to. Którego wybieramy? Yy, jeden, dwa, trzy, tego wybieram. <laughs> sto punktów. Kolejne sto. I sto, okej. Czy coś nam to da? W, nie, w większość minigierek nie grają, więc tu będą zaskoczenia. W niektóre grają, w niektóre nie. Więc nie musicie się martwić, że wszystko znam. Ej, mamy dziesięć to dziewięć już tokenów, więc zagramy po raz kolejny. sto. Weźmiemy te, te jeszcze. pięćset! I sto. Ciekawe, czy może być tu, y, na przykład trzy razy pięćset. Być może.
Dostaliśmy hajsik. Czy możemy teraz coś kupić? Na pewno możemy, bo tu są tanie rzeczy. O, już nie ma disku. To kupimy. O, kolejny katalog jakby odblokowaliśmy. Okej. Ja dopiero w montażu też zobaczę, czy mnie bardzo dobrze słychać, więc przepraszam, jeżeli cicho mówię. Mamy na razie, chyba że to daje atmosferę i bezpieczność. Ale to chyba tylko to możemy z tego kupić. Tak, dalej to będzie jeszcze Candy Cadet. Ja go chcę, bo on ma easter egga. Historkę może opowiedzieć straszną. Dobra, to kupujemy. dwadzieścia pięć. Nie mamy sceny na razie chyba, nie? Nie mamy. To nie, na razie się nie opłaca kupować sceny, tak myślę, chociaż... Wydajmy wszystko, żeby mieć na zero może. O, dwadzieścia, a, idealnie, tu jest scena za dwadzieścia pięć. To kupimy, nie? Na razie nikogo tu nie będzie stał. Nikt. Ale mam nadal, o, nadal mam osiem, więc sobie zagramy i może zarobimy sto. Teraz na samej górze bierzemy tego i tego jeszcze. pięćset! Ależ to... Jak są koło siebie, to mamy pięćset. Okej, yy, a, nie zarobiliśmy. To będzie szybki odcinek, żeby tylko się zapoznać. sto i tego bierzemy. Aj. Potem dopiero w następnych na przykład dniach. O, sto zarobiliśmy i kupujemy. Chociaż możemy powiększyć sobie tą teraz. Mamy sto. Zostanie nam dwadzieścia pięć. dziesięć, dziesięć, piętnaście. No to kupimy te dwa. Patrzcie, robimy taki myk. Hop. Okej. Zobaczymy, ile zarobimy po pierwszej nocy. I ty, dzisiaj chyba tylko pierwszą noc zagramy. Finish. O nie, miałem sześć tokenów jeszcze. To mi się chyba będzie po każdej nocy dodawało, czy jakby resetowało. Bo jak dodaję dziesięć, to, to będzie łatwo. Dobra, mutujemy go od razu.
Na razie nikogo nie ma. A, chcę zrobić zakończenie, które wiem jak robić, ale no trzeba trochę nad tym posiedzieć. Więc nie, żadnego animatronika nie wpuszczamy tu, ok? Okej, mam nadzieję, że się rozumiemy. Szybkie są te zadania, bo w ogóle pisaliście mi, znaczy, no, jeden komentarz, ale dostałem taki, ale myślałem nad tym już nawet przed komentarzem, żeby zrobić całą serię F NAF taką. Dostałem potem komentarz, żeby Sister Location nagrać i chyba takie coś nagram. Nagrywam U C N-a, teraz nagrywam F F P S-a, więc myślę, że jakieś będą później części e, typu jedynka, dwójka, trójka. Z czwórką będzie problem, bo nie mogę jej nigdzie znaleźć, zainstalować w sensie. Więc z czwóreczką będzie problem. I chyba tyle. Z, y, będzie, z, będzie tak, jeden, dwa, trzy mam. Sister Location, F F P S i U C N. Nie mam tylko czwórki. Ostatnie zadanie w tym katalogu. I chyba jeszcze trzy mi zostały. Tak mi się wydaje, że trzy. Zaraz zobaczymy. Włączymy sobie na chwilę. W sensie na razie nic nam to nie da. Tak, trzy i wylogowujemy się. Okej. Jeszcze raz mówię, jakby było mnie słabo słychać, to bardzo przepraszam, ale mój mikrofon na razie jest dosyć słaby. Czekaj, tu się to robiło. Więc słyszę piosenkę, której nie słyszałem jeszcze. Dobra, niech mi to robi. I log off. Jest! Pierwsza noc za nami.
It looks like you're getting the hang of this. Now let's just focus on getting next week.
Dobra, jeźdź sobie.
There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test. Make it through Saturday.
Jakoś da się to pomijać
Yourself as the successful entrepreneur.
escape'em. Escape, dobra. Chyba że mnie to wywali. Mogę. Czy mnie wywaliło, czy... Nie, dobra, ja mamy. Robimy tak, poczekajcie.
Completing your first day.
Nie, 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 nie.
Job isn't over just yet.
Czy go też się da pomijać?
Your end of day that is inspecting and salvaging Any animatronics found in the alley outside.
Tu jest ten Molten Freddy. Nie, nie chcemy, kurde, nie da się tego pomijać.
Things are found here quite often, and while we aren't sure why, we do know
To on się teraz może ruszyć?
for parts, which can mean revenue boost before starting your next day.
Zaznaczymy mu to.
Of course, as with line of work, those benefits come with risk.
Wszystko zaznaczamy.
The safest thing to do is to throw it back outside, but then you to salvage it.
Lagujemy grę. Nie, dobra, nie będziemy tak robić.
You run the risk of
Nam wywali.
consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared.
Witaj, Molten Freddy.
If you do decide to try to salvage it, then you must checklist.
Nie da się tego pomijać.
During this testing phase, check on the animatronic.
I my nie ro- i teraz nie będziemy z nim siedzieć, bo nie możemy go wpuścić.
Use the taser You can use it three times without damaging the hardware. Every use over three, however, will decrease the item's salvage value. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins.
Wszystko zaznaczyliśmy.
Job to complete the maintenance checklist before claiming it and salvage.
Jezu, pomijaj mi to. Ja tego nie słucham cię nawet.
You can throw it back in the alley where you found it for your payment.
Ej, patrzcie, nie biorę w to. Nie biorę... O, poczekaj. Yy... Wracamy.
Don't forget Saturday. We want them all to be in one place.
Dobra, dobra. O to chodzi. Mamy tak robić z każ- po każdej nocy. Trzy, tylko trzydzieści cztery... zero. dwieście siedemdziesiąt jeden złotych. Czy tam dolarów. Na razie jest dosyć mało, ale poczekajcie. Atmosfery daje osiem. Te minigierki są fajne, więc zaraz sobie jakieś... O, poczekajcie. Bonus... Czego mamy mało? Tu można zobaczyć chyba. Tak. A, poczekajcie, bo ja sobie mogę w to zagrać zaraz coś. Mamy mało bonusów, więc zagram bonus reveal, coś takiego tam jest. Dobra, y, co mi tu da bardzo dużo bonusów? To daje jeden, to daje trzy, więc to sobie kupujemy. To są sceny. Animatroniki. Candy... O nie, terrible. Ja bym to kupił, ale... Ale nie chcę mieć żadnego pozwu ani nic. Dobra, kupujemy... A, nie możemy. To kupimy. Zagramy sobie w to raz. Możemy to postawić. A poczekaj, właśnie, bo to tu stoi. Okej. Zagramy w to. Okej. Aha.
Ej, na środku ekranu ktoś... O, no właśnie. Dobra, ale się wystraszyłem. Ej, szybko, szybko, musimy... O, jakiś królik. X D. <laughs> Jak on wygląda. O, magnes, tylko czy my tam jakoś dojdziemy? O, mamy dwadzieścia sekund tylko. A tam jest... Też coś było. O! Co to jest? Jakiś jakby... Peleryna? Jak... Nie, bardziej jak... Hipopotam to wygląda. Serio! Taka twarz hipopotama. Oj, skończy nam się czas chyba. Jeszcze chwilę mamy. Okej. Chyba się nam nie uda. Okej, skończyły nam się te te. Jedna supermoc. Nie, tam są jeszcze... Musimy tam jakoś dojść. Dobra, poczekajcie. Potrzebujemy czasu. Dajecie! Dobra. Nie wiem, ilu punktów potrzebuję do wszystkiego. Szybkość, dobra. Kurde! Dobra. Dzisiaj się nie udało, ale bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Może nawet dzisiaj wrzucę kolejny odcinek, ale poczekajcie, jeszcze może coś kupimy. Mamy ile? sto jeden, więc może coś kupimy do zabawy z bonusem. To tu może dać bonus. Nie, to daje... Chyba nic nie będzie już. Dobra, to wiecie co? Chyba nic nie kupimy teraz. A, to kupimy. Dobra, nie będziemy wydawać, pozbieramy. Dobra, dzięki za wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. I co? Widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!